Cześć! Oto bohaterowie dzisiejszego odcinka. Razem przygotujemy wyjątkową letnią sałatkę. To będzie prosty i szybki przepis, więc chodźcie gotować. Zaczynamy od bobu. Najpierw należy go opłukać pod bieżącą wodą. Czekam, aż woda się zagotuje dla bobu, ale tutaj już mam wrzątek dla kuskusu. To ekspresowa kasza, która pomaga w przygotowaniu sałatki w trybie mik, mik. <laughs> Proporcje 1 do 1, czyli tyle, ile dacie kaszy, tyle dodajcie po prostu wody. I teraz w tym momencie możecie dodać odrobinę soli, oliwy i po prostu zostawić, żeby płyn całkowicie wniknął w te urocze ziarenka. I odstawiamy. Ja uwielbiam, kiedy w sałatce jest coś miękkiego, delikatnego, ale też chrupkiącego. A podprażony słonecznik jest idealnym dodatkiem do sałatki. I znowu dodaję odrobinę soli. W momencie, kiedy słonecznik zacznie się rumienić, sól zacznie się do niego przyklejać. Po prostu ten tłuszcz zacznie wszystko sklejać. Wyłączę patelnię, ciepło dalej będzie go podgrzewać, a on sobie tutaj nieco przestygnie. I teraz jak ugotować idealny bób? Po prostu wrzucam go do wrzątku i młody bób gotuję bardzo krótko, około 5, maksymalnie 10 minut. Ja zawsze dodaję do niego koperku. Nie solę go teraz. Dodam jeszcze odrobinę miodu. Nie wiem, czy znacie ten sposób. W ogóle jak wy lubicie jeść bób? Ja zazwyczaj jem go raz ze skórką, raz bez. I jeszcze ząbek czosnku. Przygotujemy dressing. Dressing jest fantastyczny, bo do mojego kuskusu użyję, uwaga, pomidorów suszonych i wykorzystam właśnie ten olej, w którym się moczyły. Wymieszam go zaraz z miodem, sokiem z cytryny. To będzie coś fantastycznego. No i teraz sok z cytryny bez pestki, którą muszę usunąć. No i jeszcze sól i pieprz i wszystko miksujemy. Cały sos się tak zemulguje i będzie jednolitej konsystencji. Zobaczcie, sos się pięknie połączył. Teraz pora na kuskus. Delikatnie potrząsamy go widelcem. Kuskus przekładam do miski. Teraz dodam tutaj suszone pomidory, takie już pokrojone. Dodatkowo pokroję tutaj cebulę czerwoną. Co zrobić, żeby cebula nie była taka ostra? Wystarczy zanurzyć ją na chwilę w lodowatej bądź zimnej wodzie. Wtedy straci ten charakterystyczny, ostry smak. Na sam koniec dodam odrobinę soli do bobu. Ja teraz zajmę się odcedzeniem bobu. Następnie przeleję go znowu zimną wodą. Najlepiej włożyć go do lodowatej wody dosłownie na 5 minut. Wy w tym czasie zerknijcie na przepis na kotlet z bakłażana.
Sałatka z kuskusem byłaby niczym bez szpinaku. Im więcej zielonego w naszej diecie, tym lepiej. Więc jeżeli nie lubicie szpinaku, użyjcie rukoli. Ona ma taki pieprzny, ostry smak. Lub po prostu na przykład na tarce zetrzyjcie brokuła. Pamiętajcie, im więcej zielonego, tym lepiej. No dobra. Już umyty szpinak przekładam tutaj do towarzystwa. No i teraz to, nad czym tak ciężko pracowałam, czyli łuskany już bób. Czym byłoby lato bez mojej ukochanej fasolki szparagowej? Pamiętajcie, żeby ją gotować równie krótko w osolonym wrzątku. Na sam koniec dodaję cebulę. Nie przejmujcie się, jeżeli zostanie trochę wody. Dla przypomnienia nasz pomidorowy dressing. Dodam jeszcze tutaj koperek. Teraz coś, co jeśli nie znacie, musicie koniecznie odkryć. To jest jeden z najlepszych serów, jakie znajdziecie. Twaróg wędzony drewnem bukowym. Pokruszę na całą sałatkę i zaraz będę wszystko mieszać. I na sam koniec słonecznik. Teraz nie pozostało nic innego jak wymieszanie tych wszystkich składników. Teraz coś, na co zawsze czekacie. Sprawdzę, czy jest pyszna. Jest naprawdę dobra. Wypróbujcie i dajcie znać. I pamiętajcie, że takie przepisy serwujemy osobom, które nas obserwują.